Incydent zawalenia się dachu klubu nocnego Jet Set. ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku setki fanów zgromadziły się w klubie Jet Set w Santo Domingo. Przyszli zobaczyć Rabiego Pereza, jednego z najpopularniejszych wykonawców merengue w Republice Dominikany. Wielopoziomowy lokal był wypełniony po brzegi, a podekscytowani uczestnicy koncertu zajmowali każde dostępne miejsce na parkiecie i balkonach. Nikt z nich nie wiedział, że budynek przeszedł pośpieszny remont. Płyty gipsowo-kartonowe zostały zamontowane zaledwie kilka godzin przed wydarzeniem. Prace hydroizolacyjne zakończono miesiąc wcześniej. Najważniejsze, że dach nie miał dobrego podparcia. Wąskie kolumny były tylko po bokach, w środku żadnych. O dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć, gdy muzyka osiągnęła kulminację, setki osób tańczyły, nad ich głowami rozległ się niski, skrzypiący dźwięk. Na początku niewielu to zauważyło, zagłuszeni głośną muzyką. Nagle, bez ostrzeżenia, cała konstrukcja sufitu runęła. Tysiące kilogramów betonu, metalu i materiałów budowlanych runęły na tłum poniżej. Zawalenie nie nastąpiło natychmiast, lecz rozgrywało się w przerażająco zwolnionym tempie. Ci, którzy znajdowali się bezpośrednio pod sufitem, nie mieli szansy na ucieczkę. Ciała zostały natychmiast zmiażdżone pod ogromnym ciężarem. Inni znaleźli się uwięzieni w szczelinach, żywi, ale przygnieceni gruzem. Ostateczny bilans ofiar śmiertelnych wyniósł dwieście dwadzieścia osób, a ponad sto osiemdziesiąt innych doznało katastrofalnych obrażeń. Wielu ofiar nie zginęło od razu w wyniku uderzenia, lecz z powolnego uduszenia, gdy ich klatki piersiowe zostały zgniecione pod ciężarem gruzów. Ratownicy opisywali, że znajdowali ofiary wciąż trzymające napoje lub podnoszące telefony, by nagrywać koncert. Późniejsze śledztwa wykazały, że właściciele klubu nocnego otrzymali wiele ostrzeżeń dotyczących wytrzymałości konstrukcji dachu, ale zdecydowali się je zignorować, by uniknąć kosztownych napraw. Katastrofa na koncercie cztery minuty. siedemnastego października dwa tysiące czternastego roku tysiące fanów K-popu zgromadziło się w Seongnam, tuż za Seulem, na plenerowym koncercie popularnej girls bandu cztery minuty. Bezpłatne wydarzenie odbywało się w pobliżu ruchliwej dzielnicy handlowej i przyciągało tłumy młodych ludzi chcących zobaczyć swoich idoli na żywo. Gdy miejsce koncertu było przepełnione, część fanów szukała lepszych miejsc do oglądania. Około dwudziestu do trzydziestu widzów zauważyło podniesioną kratkę wentylacyjną, która dawała dobry widok na scenę. Metalowa kratka była częścią szybu wentylacyjnego, który opadał pionowo w dół na ponad dziesięć metrów. Nigdy nie była zaprojektowana, by wytrzymać ciężar człowieka, a tym bardziej kilkudziesięciu osób naraz. Gdy cztery minuty weszły na scenę i rozpoczęły występ, coraz więcej fanów tłoczyło się na kratce. Cienka metalowa pokrywa zaczęła się uginać pod ich wspólnym ciężarem. Niektórzy świadkowie później relacjonowali, że słyszeli metaliczny jęk, ale w ekscytacji koncertu nikt nie zwrócił na to uwagi. O godzinie siedemnasta pięćdziesiąt trzy, bez żadnego ostrzeżenia, kratka nagle się załamała. W jednej chwili dwadzieścia siedem osób runęło w ciemność poniżej. Ich krzyki zagłuszyła muzyka, gdy spadali z wysokości ponad dziesięciu metrów, czyli równowartości trzech pięter. Ci, którzy spadli pierwsi, uderzyli o twardy beton na dnie szybu. Ci, którzy spadli kilka sekund później, wylądowali na nich. Uderzenie było druzgocące. szesnaście osób zginęło w wyniku katastrofalnych obrażeń, ich ciała zostały połamane przez upadek. Wielu doznało złamań otwartych, w których kości przebiły skórę.
Inni doświadczyli poważnych krwotoków wewnętrznych i zmiażdżenia narządów. Na scenie występ trwał jeszcze przez kilka minut, zanim ktokolwiek zorientował się, co się stało. Do tego czasu szyb wentylacyjny stał się masowym grobem połamanych ciał. Incydent pożaru w klubie nocnym The Station. dwudziestego lutego dwa tysiące trzeciego roku klub nocny The Station w West Warwick w stanie Rhode Island był wypełniony niemal pięciuset fanami rocka. Przyszli, aby zobaczyć występ zespołu Great White. Mały lokal był słabo oświetlony, z niskim sufitem i ograniczoną liczbą wyjść. Jego ściany były wyłożone pianką poliuretanową. Tani materiał dźwiękoszczelny, który nigdy nie został zabezpieczony środkami ognioodpornymi. Pianka była wysoce łatwopalna, ale ani zespół, ani tłum nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa, które ich otaczało. O godzinie dwudziestej trzeciej zero siedem, gdy Great White weszli na scenę, ich menedżer trasy odpalił serię pirotechnicznych gerbów, które wystrzeliły iskry w powietrze jako część otwarcia koncertu. Iskry, które osiągały temperaturę ponad tysiąc dwieście stopni, natychmiast zapaliły piankę po obu stronach sceny. Na początku niektórzy członkowie publiczności myśleli, że płomienie są po prostu częścią widowiska. W ciągu trzydziestu sekund ogień rozprzestrzenił się na całą ścianę za sceną. Wokalista Jack Russell zauważył narastające płomienie i przerwał występ. Wtedy było już jednak za późno. Ogień rozprzestrzeniał się z przerażającą prędkością, pędząc po suficie z prędkością ponad piętnastu stóp na sekundę. Gęsty, toksyczny, czarny dym wypełnił pomieszczenie w ciągu minuty. Temperatura wzrosła do ponad tysiąca stopni. Wybuchła panika, gdy setki ludzi rzuciły się w stronę głównego wyjścia. Ciała piętrzyły się przy drzwiach, tworząc ludzki korek, który uniemożliwiał ucieczkę tym z tyłu. Wielu ofiar zmarło, stojąc jeszcze na nogach. Byli ściśnięci tak mocno, że nie mogli upaść. Inni padali z powodu zatrucia dymem, ich płuca były wypalane przez toksyczne opary. Zginęło sto osób, w tym gitarzysta Great White Ty Longley. Badania wykazały, że większość ofiar zmarła nie przez poparzenia, lecz zatrucie cyjankiem z wdychania palącej się pianki. Altamont Free Concert szóstego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku na torze wyścigowym Altamont w Kalifornii odbył się darmowy koncert z Rolling Stones jako główną gwiazdą. Wydarzenie miało być odpowiedzią zachodniego wybrzeża na Woodstock. Święto pokoju i muzyki dla trzystu tysięcy fanów. Jedna decyzja sprawiła jednak, że ten dzień zamienił się w koszmar. Organizatorzy koncertu zatrudnili członków klubu motocyklowego Hells Angels jako ochronę, płacąc im piwem o wartości pięciuset dolarów. Nie byli to wyszkoleni profesjonaliści, lecz notoryczni przestępcy z historią przemocy. W ciągu dnia napięcie narastało, gdy Angels brutalnie bili fanów, którzy zbliżali się zbyt blisko sceny. Do zmierzchu atmosfera stała się niebezpieczna. Podczas gdy Rolling Stones wykonywali Under My Thumb, osiemnastoletni Meredith Hunt Hunter junior próbował dostać się na scenę. Był Afroamerykaninem, który przyszedł na koncert ze swoją białą dziewczyną. Gdy Hells Angels zablokowali mu drogę, wybuchła szamotanina. Hunter, czując się zagrożony, wyciągnął rewolwer z kurtki. Członek Angels, Alan Pissarro, natychmiast zauważył broń. Pissarro rzucił się do przodu z nożem myśliwskim, wielokrotnie dźgając Huntera w plecy i szyję. Gdy Hunter próbował uciec, inni Angels otoczyli go, kopiąc i bijąc, gdy upadł na ziemię.
Atak miał miejsce zaledwie kilka metrów od Micka Jaggera, który kontynuował śpiewanie, nieświadomy morderstwa rozgrywającego się obok. Zdarzenie zarejestrowali twórcy filmu dokumentalnego. Na nagraniu widać, jak ciało Huntera jest odciągane, a pod nim zbiera się kałuża krwi. Został dźgnięty co najmniej pięć razy, a jedna z ran przebiła jego aortę. Gdy na miejsce dotarła pomoc medyczna, Hunter już nie żył z powodu masywnego krwotoku wewnętrznego. Jego morderstwo wydarzyło się na oczach tysięcy ludzi, ale większość nie wiedziała, że ktoś został zabity. Koncert trwał, gdy życie Huntera się kończyło. Brutalna śmierć przy akompaniamencie rock and rolla. Strzelanina podczas festiwalu Route dziewięćdziesiąt jeden Harvest. pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku festiwal Route dziewięćdziesiąt jeden Harvest w Las Vegas dobiegał końca ostatniego wieczoru. Gwiazda muzyki country Jason Aldean występował na scenie przed tłumem dwudziestu dwóch tysięcy fanów. Plenerowa scena znajdowała się naprzeciwko hotelu Mandalay Bay Resort, którego ogromne okna wychodziły bezpośrednio na teren koncertu. W jednym z okien na trzydziestym drugim piętrze sześćdziesięcioczteroletni Steven Paddock spędził kilka dni na przygotowaniach. Do apartamentu przyniósł arsenał broni, w tym dwudzieste trzy sztuki z bumpstockami, pozwalającymi symulować ogień automatyczny. O dwudziestej drugiej zero pięć, gdy muzyka grała, Paddock wybił dwa okna i otworzył ogień do tłumu. Pierwsze strzały uznano za fajerwerki. Potem nadeszła brutalna rzeczywistość. Kule sypały się jak deszcz, dziewięć na sekundę. Tłum nie miał gdzie uciec ani się schować na otwartym terenie festiwalu. Uczestnicy koncertu padali na ziemię, wielu już trafionych. Susan Smith, pięćdziesięciotrzyletnia kierowniczka biura, została trafiona w szyję, gdy tańczyła z mężem. Kule rozerwały jej najważniejsze tętnice, zabijając ją niemal natychmiast. Inni nie mieli tyle szczęścia. dwudziestosiedmioletni Sonny Melton zginął, osłaniając żonę przed kulami. Terry Parsons został trafiony w głowę podczas ucieczki i zmarł na asfalcie między samochodami. Strzelanina trwała ponad dziesięć minut. Niektóre ofiary zginęły na miejscu. Inni wykrwawiali się powoli, ponieważ pomoc nie mogła do nich dotrzeć, gdy kule wciąż padały. Gdy wszystko się skończyło, zginęło pięćdziesiąt osiem osób. Ponad osiemset innych zostało rannych od kul lub w panice podczas ucieczki. Biegli medycyny sądowej później ustalili, że wiele ofiar odniosło liczne rany postrzałowe. Każda kula powodowała katastrofalne uszkodzenia wewnętrzne, rozrywając organy i przecinając naczynia krwionośne, zamieniając noc muzyki w najtragiczniejszą strzelaninę masową w nowoczesnej historii Ameryki. Incydent z naporem tłumu na festiwalu Astroworld. piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pięćdziesiąt tysięcy fanów zebrało się w N R G Park w Houston w Teksasie na festiwalu Astroworld rapera Travisa Scotta. Wydarzenie wyprzedało się w kilka minut od rozpoczęcia sprzedaży biletów. Do zmroku tłum był już gęsto upakowany, czekając, aż gwiazda wyszła na scenę. Wielu stało tam wiele godzin w teksańskim upale. Środki bezpieczeństwa już wtedy zawodziły. Wcześniej tego dnia setki osób przedarły się przez bramy wejściowe, omijając punkty kontroli bezpieczeństwa. Do dwudziestej trzeciej trzydzieści personel medyczny pomógł wielu osobom z powodu upału, wyczerpania i odwodnienia. To były tylko ostrzeżenia przed tym, co miało nadejść. O godzinie dwudziesta pierwsza zero sześć, gdy Travis Scott rozpoczął swój występ, tłum ruszył naprzód.
Osoby stojące z przodu zostały natychmiast przyciśnięte do metalowych barierek. Za nimi tysiące kolejnych ludzi napierało do przodu, tworząc falę ludzką, której nikt nie był w stanie się oprzeć. Ludzie zaczęli upadać. Gdy ktoś upadł, inni przewracali się na nich. Nacisk osiągnął katastrofalny poziom. W centrum tłumu ludzie byli tak ściśnięci, że ich płuca nie mogły się rozszerzać. Eksperci medyczni nazywają to asfiksją kompresyjną, czyli śmiercią przez zmiażdżenie. Ofiary pozostają przytomne, gdy poziom tlenu w ich organizmach spada. Czują każdą sekundę swojego duszenia się. Szesnastoletnia Brianna Rodriguez była jedną z pierwszych, które upadły. Uczennica szkoły średniej została przygnieciona ciężarem tłumu, a jej klatka piersiowa była tak ściśnięta, że oddychanie stało się niemożliwe. Dziewięcioletni Ezra Blount siedział na ramionach swojego ojca, gdy tłum ruszył naprzód. Oboje zostali powaleni na ziemię i stratowani. Ezra doznał katastrofalnych uszkodzeń narządów i zmarł dziewięć dni później w szpitalu. W sumie dziesięć osób zmarło w wyniku obrażeń spowodowanych uciskiem. Ich ostatnie chwile upłynęły w panice, walcząc o oddech, którego nie mogli zaczerpnąć. Otoczeni przez tysiące ludzi, a jednak samotni w cierpieniu, muzyka nie przestawała grać.